Dzień dobry! Dzień dobry, z tej strony Nosey Nosey, nie kupiłem itemków. Chcieliście Talona. No więc co ja robię?
30 seconds until minions spawn.
Gram Talonem, chociaż nie umiem nim grać, ale będę nim grał, bo tak z reguły robię. Przynajmniej jest śmiesznie, przynajmniej się czegoś uczę, bo zaczynam rozumieć czempiony i mam nadzieję, że się dobrze bawimy razem.
I never compromise.
Ogólnie uwielbiam wasz odzew pod filmami. Naprawdę. Dobrze mówię? Dobrze, tak się mówi po polsku.
Your allegiances mean nothing to me.
Jesteście wspaniałymi ludźmi. Naprawdę. Świetną mam widownię. Nie mogłem sobie lepszej wymarzyć.
Minions have spawned.
Dziękuję wam za to. No więc ciapciajmy. Aha, i jeszcze oczywiście polecam przeczytać opis pod filmem, bo może was sporo omija.
On the razor's edge.
Na przykład grupa na Facebooku dla nietoksycznych graczy. Albo mój fanpage. Polubcie mój fanpage. Mam tutaj 15 tysięcy prawie, a na fanpage'u mam tylko 1000. Kurde, zróbmy to razem. Pomóżcie mi wypromować mój fanpage, please! Dobra, ciapciamy. W wiem, że jest takim obszarowym ciapciaczem. Spróbujemy mu zdjąć od razu tego. O. Dobra, już nie jesteś taki twardy, co?
Nowhere to hide.
Jak ci ponton przebiłem. Dobra, harasujmy go. Ej, to jest dobre do harasowania. Bo to doskakuje od razu, tak? A z bliska robi kryta, takiego jakby.
Only fools pledge life to honor.
A co to jest? Aha, to jest taka dotka ogólnie. Dobra. Mam nadzieję, że dobrze to rozwijam. Że w dobrej kolejności.
There's nowhere to hide.
To jest oczywiście ranked. Tylko że na poziomie brązu. Bo jak gram postaciami po raz pierwszy, to nie mam problemu, żeby zagrać rankeda na brązie, bo naprawdę nie ma to zbyt dużego poziomu. Oła, boli to troszkę. Może będę go zaraz w stanie zabić. Ogólnie mogłem też z tą potką zacząć taką, wiecie. Taką regeneracyjną.
Pledge life.
Potką szczęścia. Dobra, pójdziemy w W dalej. Oła. Boli mnie! Nie rób mi tak. Dobra, jak zobaczę, że on zużyje E, to będę się engage'ował. Ej, ale nie tak! Kurde. No dobra, on nie ma many teraz.
Me.
O, myślałem, że nie splashuję i zdążę zrobić flash autoatak, ale on myślał o tym samym, więc flashował w tym samym momencie co ja.
First blood.
No dobra, nic się takiego nie stało.
Your allegiances mean nothing to me.
My farmimy, on musi cofać. Jest bez flasha, ale z Ignite'em. Dobra, wezmę to E na jeden poziom, w razie czego jakby mnie gankowali. Będę się czuł bezpieczniej teraz.
On the razor's edge.
O! Straciłem! Dobra.
First Blood był dla nas. Na topie. Może jesteśmy w stanie coś zabić na tym bocie tutaj. Nie mamy CC-ków w ogóle.
They won't survive.
Oni się wardują teraz. <laughs> Jak to było głupie.
Don't cross me.
Dobra, może ja sobie cofnę po prostu, bo nic tu nie zrobię, no. Chyba. Nie czuję damage'a tej postaci w ogóle.
I never compromise.
I nie wiem, co z czym się ciapcia tutaj. Zrobimy taki pierwszy item. I od razu kupię buty i czerwonego warda. Z tego względu, że chcę mieć wizję i chcę szybciej biegać, szybciej roamować. Na topie już naprawili swój błąd, zabili Gnara za to, co zrobił im wcześniej. Zemsta.
Let's finish this quickly.
Dobra, ten ma tutaj bańkę już. Ma lepszą farmę ode mnie. Ale nie ma flash. Ja też nie mam flash. Nie mam też Ignite'a, on go ma.
Don't cross
Okej, widzę. On strasznie szybko się z tej many wypływa, co? O Jezu, jak to pada wszystko fajnie od tego W. To jest fajne, podoba mi się. Dobra, kupmy sobie tutaj warda. To znaczy ward był już kupiony, ale postawmy go sobie.
There's nowhere to hide.
Lato Magiarwagi. Czemu on tak flami? Czemu jest taki toksyczny? Dobra, teraz W sobie wezmę jeszcze. Teraz by mi się przydało, bo mógłbym sobie sfarmić te bobasy takie. A, straciłem dużego. Ktoś może powiedzieć w komentarzach, nigdy go nie miałeś! Hehe, taki żart, wiecie, o co chodzi. Dobra.
I never compromise.
Spróbujmy zrobić place'a. Nie wiem, czy to się da tak zrobić, ale spróbuję. Ciap. O! Dobra, to było słabe.
They won't.
Ale coś trzeba próbować. Trzeba szukać jakiegoś otwarcia. Jakiejś możliwości na place'y. Mana mi się kończy.
On the razor's edge.
Teraz to jest takie czerwone i nie mogę przez to skakać. To on ma szóstkę, ale nie ma many. I musi cofać.
Only fools pledge life to honor.
Spoko, jestem parkurowcem, bo może minion block nie pozwolił mi podejść do tamtego CS-a. Jak działa ulti? W sensie... Robię się niewidzialny dalej?
This is no change.
Chyba tak.
Hehe. No coś tam sciapciałem. Tylko że nie rozumiem, co ja zrobiłem tak naprawdę.
Will
A to mnie leczy jeszcze chyba. O kurde. A tam się da coś ściapciać? Nie, chyba nie. On ma szóstkę, więc ucieknie. Ale idziemy. Sprawdźmy, czy warda nie ma.
Your allegiances mean nothing to me.
Ta fala. Ciekawe, czy to widział. Pewnie nie. Dobra, nic tu po nas. Nic się nie wydarzy. Ale mamy killa. Czekajcie, może jednak. Jakbyście wzięli agro, to ciapciamy go.
On the razor's edge.
Dawaj. No, weźcie agro.
The is my favorite.
Dawaj. Dobra, tyle by było z tego. Ej, przecież skakałem! Dawaj!
You have been slain.
Naprawdę. On mi przerwał skok do miniona, to jest dziwne. Ale dobre, Hecarim.
Enemy killing spree.
Dobra, nic się nie stało. Kupujemy sobie to. Kupujemy sobie to. No to było takie troszkę... Takie... Zlekceważyliśmy wszystko. Zlekceważyliśmy los oraz życie.
They won't survive.
No i zapłaciliśmy życiem. Stop feed heka, lol. Przecież ty sam tam umarłeś, człowieku, chyba. On tam był z nami. Co to w ogóle za... co? Dobra, teraz będę musiał tej erki używać tak, żeby mnie nie złapał ten Malzahar. Czyli nie mogę engage'ować z niej. Muszę po prostu jej używać w trakcie chyba. Biją bloki jak zwykle w formie. Możemy coś na bocie ściapczyć. Chciałbym tę Caitlyn zabić. Nie mam Ignite'a, ale może pęknie.
There's nowhere to hide.
Dobra, lecę. Nie wiem, jak dobrze tego ulta używać, ale dobra. A, powinienem przed nią się ustawić, żeby to tak wróciło w nią. To znaczy i tak splashowała, bo pewnie bym ją wyprzedził biegnąc. No ale teraz Malza to mnie może pociapciać.
Only to honor.
Bo nie mam ulta. Przetestujmy go.
An enemy has been slain.
Cześć.
I never compromise.
Nie ruszaj tego. Dobra, musiałem im dać znać, żeby wiedzieli.
Ej, co? Nie chciałem skakać!
Cross me.
Dobra. Idziemy po bazę teraz. O, jeszcze Heka tam jest. Dobra, on wardów nie widział. Postawię tutaj na wszelki wypadek, czy mnie Heka nie zamknie.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, zobaczmy, idziesz przez swoją dżunglę czy tędy? O nie. Widzicie to? Cholera.
An enemy has been slain.
Dobra. Ryzyk fizyk. O, widział mnie już.
They won't survive.
<laughs> Idę bota teraz. Tak bezczelnie po prostu idę. Tak między nimi sobie schodzę, a co? Ona jest bez flesza akurat to.
Let's finish this quickly.
Chodź tu!
You have slain an enemy.
Jest!
Double kill.
O nie! Jaki gruby, silny! Ech, mogłem to zrobić 4 razy lepiej, ale wyszło, więc nie będę płakał. Dobra, co możemy ciapciać następne? Następne... O, w sumie to było lepsze na pierwszy ten. Na pierwszy item to było lepsze. No dobra, nieważne.
On the razor's edge.
Nie jest to chyba takie złe. Chociaż chyba to troszkę znerfili, co? Ale lethality, cooldown reduction, attack damage, wykrywanie wardów. Piękna sprawa.
Killing spree.
O! 0,5 Malphite. Cóż, chyba mnie kierują. Pyk, pyk, pyk.
No challenge.
O, nie mogę tym resetować autoataku. A, czyli to działa po prostu pod kursor. Ja cały czas myślałem, że to jest reset autoataku. Ła. Tam się ciapciają.
An enemy has been slain.
Idę tam. Hej! To miało być moje. W moich myślach było. W moich myślach ten kill zawsze należał do mnie. Nie farmię w ogóle, ale to nie ma znaczenia.
Your allegiances mean nothing.
Pyk! No i nie włączyłem ult. Siema! Ej, mogłem go zabić!
You will wet my blade.
Mogłem go zabić. Ale się wystraszyłem. Bo ma 0,6, jest nieprzewidywalny.
I Never compromise.
Dobra.
Team has destroyed a turret.
Dobry ze mnie ciapciaczek, co? Napiszcie w komentarzach, bo wiem, że tak uważacie.
Team has destroyed a turret.
Yeah. Yeah. Czy to mnie kosztuje manę? Nie. Pół!
Dominating.
O nie! Ja go miałem zabić!
Only fools fight to honor.
Pół! Może to jest głupie to skakanie, ale śmieszne. Dobra. Idziemy po item. Bo już jestem zarobiony. Strasznie łatwa gierka się trafiła, bo ludzie z teamku chyba też ugrywają. Top i dżungla, tak. No ale my nie jesteśmy jacyś bezużyteczni. Ciapciamy swoje. Także ciapciamy dalej. He, może kupić buty takie, żeby szybciej romować.
They won't survive.
Takie buty się kupuje, czy nie? Chyba nie. To znaczy, według tego jednego solidnego builda pewnie się nie kupuje. Ale jak wiecie, my wyznajemy inną zasadę, bo my wyznajemy zasadę, że budujemy się sytuacyjnie i ciapciamy.
Your allegiances mean nothing to me.
Has been slain.
No, ej, ej, ej! Ej, kurde! Ej, szybko! Cholera, to nie wyszło tak jak chciałem. Chciałem wejść w niewidzialność dosyć szybko, a wszedłem w niewidzialność po 40 latach szoszy. No niestety. Chciałem przykozaczyć, mówię, o, wejdę tam między nich, zabiję tego Konisława i wyjdę. I później wejdę jeszcze raz i zabiję kogoś innego. No ale wiecie, czasem w głowie mamy pewne obrazy. Na przykład, kiedy chcemy podbić do jakiejś kobiety i wyobrażamy sobie, że ona jest wspaniałą i błyskotliwą blondynką, która w wolnych chwilach zajmuje się fotografią i jest ambitną osobą, a później się okazuje, że to jest typiara, która się pyta, czy idziesz z nią na balety, a później te balety kończą się w miejscu toalety.
Let's finish this quickly. I never compromise.
Także życie układa różne scenariusze, a nasza głowa układa różne scenariusze i te scenariusze często się nie pokrywają. Także ja się właśnie o tym przekonałem.
Nowhere to hide.
Zostaw mnie. Co ty robisz? Czego tu szukasz?
On the razor's edge.
Kurczę. Jestem papierkiem, to trzeba mi przyznać. Boję się, że ten support mógłby mnie wysolować. Chociaż to nie jest chyba prawdą, ale boję się. Bo nie mam zbyt dużej wprawy w graniu asasynami, więc różnie może być.
Only fools pledge life to honor.
Różnie może być. Ja bardziej wolę grać takim control mage'em, jak na przykład Vel'Koz, Xerath, może Anivia i tak dalej.
Don't cross me.
To bardziej się pokrywa z moim charaktersowem. Dobra, my tu chcemy coś ciapciać. Nie ma tutaj wszystkich. O, ward. Dobra, idziemy to mieć.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Ojej, szybko!
Enemy double kill.
Jezu, to trwa wieki. Nie widziałem tego Malzahara nawet. Cholera, niedobrze. Teamfighty przegrywamy. Ten Hecarim jest... On jest silny. Ja cały czas próbuję go zabić, ale on jest przebiegły i wytrzymuje to. Muszę się rzucić chyba na jakiegoś Malzahara albo na Caitlyn i wybombić, a później uciekać i patrzeć, co się będzie działo. No ta farma mnie nie pociesza, bo nic z nią nie robię. Jest niska i cały czas jest na poziomie tej gry i po prostu się tak utrzymuje. A ja tylko przychodzę i się wywalam. Kiepsko, kiepsko. Cały czas czuję, jakbym mógł kogoś wybombić, ale nie umiem tego zrobić. Nie umiem tego zrobić. Dobra, Malzahar nie ma ulta teraz. To ciekawy moment. Dobra, Kate'ka gdzieś tu biegła.
An enemy has been slain.
Okej, właśnie o to mi chodziło. Siema.
You have slain an enemy.
Nothing to me.
Tam ktoś jeszcze był. O, ten grubasek. No co to za ciapciacz?
This is no challenge.
A, za dużo mu zostawiłem HP, ale go zabili.
Enemy has been slain.
No i jest smok, teraz można coś grać.
Enjoy the steel.
Tylko że ten smok nie ma zbyt dużej wartości, no ale można by go wziąć i tak. Chyba muszę go robić sam. Na to wychodzi. No dobra, spróbujemy, może dam radę. O, idzie burza. No chodź tu! Czarny! Może umrę tutaj.
But
Jest, udało się.
To niezłe czopki. On ma 1.04. On się zastanawia, co robi w tej grze. Stanął na tym balkonie, w cudzysłowie. Podglądał mnie. Zastanawiał się, co dalej.
I never compromise.
Dobra, kupimy sobie tego Black Cleavera, bo widzieliśmy przed chwilą Black Murzyna, który nie chciał pomóc. Zainspirowało nas to. A tak serio to przyda nam się HP, przyda nam się CDR, żeby dotknąć tego
Shut down.
On the radio.
kapu, czyli limitu. Jezu, nie tego klikam. Huh. No dobra, obserwujmy grę. Jeśli może ktoś się odłączy od teamku, to może dostanie bombę. Teraz tak na pałę idę trochę. O, patrzcie. Ej, widzieliście to? Spali się z tego blida, czy nie? Że jaki ten bleed jest słaby. To główienko jest jednak. Nie dokończyłem jej, bo myślałem, że już się sama dokończy.
Pathetic.
Nie wiem. Pathetic. Dobrze to nazwał, naprawdę. Chodźmy na górę. Zabijmy tego skalniaka, bo to już szkoda gadać. Wizję im zabiorę jeszcze.
I never compromise.
Skalny, czekaj!
An enemy has been slain.
Dobra, zabili go. 26 do ulta. Hym, hym, hym. Dobra, musiałem zawczyć, teraz już mogę ciapciać.
You have slain an enemy.
Dziękuję za killa. Dobity. Po chamie.
Nowhere to hide.
Polecam takie granie, bo to jest bardzo satysfakcjonujące. Na topie kilek. O, ty mi uciekasz ode mnie. To nie.
Killing spree.
A, nie mogę tego już zrobić, kurczę, bo tutaj jest użytek. Chyba że tu mogłem.
An enemy has been slain.
Bo to tak wyglądało, jakby jednak się dało. To mnie nie leczy! Czemu? Aha, bo to dopiero po zabójstwie jakiejś jednostki. No dobra. No dobra, człowiek się dowiaduje więcej coraz w tych giereczkach.
They won't survive.
Okej. Piękna farma. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Skupcie się jednak na farmieniu trochę.
Let's finish this quickly.
Shut down.
Idziemy po blue. Bo jeszcze nie mamy tego CDR-a, to nam troszkę pomoże.
To honor.
Okej. No i szukajmy ciapciaków. Malza albo Caitlyn. To są piki, które jesteśmy w stanie wyciapciać. Oni się ładnie zgrupowali.
I never compromise.
Możemy robić split. Widać mnie tu? Chyba mnie widać. Kurde, widać mnie jak nic. Teraz tu jest gigant. Okej. Czyli jednak coś tam ciapciamy.
Don't cross me.
Oni lecą mnie zabić. O kurde. Ciekawe to jest.
On the razor's edge.
Pyk. A ta postać jest głupia, co? This champion is plain stupid.
Your allegiance.
Ciapciaj. O nie! O!
They won't survive.
Caitlyn może mnie teraz zultować i to jest przerażające. Ciekaw jestem, czy jeśli Caitlyn mnie zultuje, a ja później wejdę w niewidkę, to czy jej przerwę ulta.
There's nowhere to hide.
To jest ciekawe. Jeśli ktoś wie, to niech odpowie w komentarzach.
Enemy has been slain.
Jeśli nie wiecie, to może to zaraz przetestuję. Chociaż tak nie do końca chcę narażać się na takie niebezpieczeństwo. Uuu, to było jak tutaj zaciapciał pazurami. Dobra, idziemy zabić. Bo teraz już jestem silny. Mam go! Dawaj ją.
Only fools pledge life to honor.
Ja tego Hecarima jestem w stanie zbombić chyba, tylko że wtedy miałem Ignite'a, także ciężko powiedzieć sobie, jak to się rozstrzygnie.
Rampage.
Okej.
Down.
Do przodu, drużyno!
This is no challenge.
Teraz się wyleczyłem tym razem.
Allegiance.
Dobra, nie będę ginął tam.
Normalnie. Eleganckie ciapciando, gdyby tylko farma była lepsza. To powiedziałbym, że dobry ze mnie talon. Świetny talon ze mnie. Dobra, mamy już 3 itemki.
Your team has destroyed a turret.
Teraz kupię sobie to.
They won't survive.
Guardian Angel, który naprawi moje błędy. Mam nadzieję. Chociaż jeden z nich. Potencjalnie.
Killing spree.
Okej.
Trust me.
An enemy has been slain. Dominating.
Wracam do ciebie. Zabiorę mu to. Wierzę. Nie. <laughs> Nie w zasięgu.
Let's finish this quickly.
Tak, chciałem się uleczyć, to jeszcze większy wpierdziel dostałem. No cóż, udało się! Zagrałem talonem. Piszcie w komentarzach, co dalej. Głosujcie na to, co chcecie. I ciapciamy. Cześć! Dzisiaj krótko. Dziękuję za uwagę.